Przeżywasz katusze podczas ubierania się.
Nie kameruj mojej twarzy! Kameruj dźwięk!
Czekaj, śmieszny śmiech. Śmieszny śmiech. Ciąg. Kameruje dźwięk.
Dobra, to dobrze.
Słuchaj mojej smrodu moich stóp.
Ania, powiedz, weź mi, opowiedz jakiś kawał fajny. Słyszysz?
Opowiedz jej fajny kawał.
No.
Czekaj, wejdę na jeja, tam są dobre kawały.
To z babką i dziadkiem i sukienką było dobre.
A to z obciąganiem dłonią?
Nie słyszałam.
To było dobre. <laughs>
Podobało mi się, że przychodzi koleś do kawiarni i patrzy i ten, i cennik, no nie?
A tam no i tam było kanapka z serem 3 zł, kanapka z szynką 5 zł i obciągnięcie dłonią 10 zł, nie? No to on się pyta, czy to ty obciągasz, no, czy to ty obciągasz dłonią, nie?
Barmanki, no nie?
A ona tak seksownie, no tak.
Aha.
A on mówi, no to umyj dobrze łapska i daj mi kanapkę z serem. <laughs>
<laughs> Czekaj, jeszcze jedno. Przychodzi jakiś koleś do faceta i mówi, że chciałby prosić o rękę pana córki, a ten koleś mówi, a co, nie masz swojej? Mam, ale już zwiędła, a że już zmęczona.
Ale już co?
Zmęczona.
Zmęczona!
A!
O, podstawiasz mi poduszkę.
Pokaż to.
Zakręć moje oko. Nie!
Pusto, pustka. Głęboki rów.
Dlatego to dość śmieszne. Oplułaś mnie! Ty głupia
Osmarkałam się.
Dobrze, że się, a nie mnie.
Cześć.
Palec gdzie palec. Słuchajcie, nie słuchajcie.
Co?
Ale jesteś w ciąży.
Jezu, i taki ten śmiech. Dzięki.
A to nie ty, to cycek.
To są mięśnie, ty. To są żebra akurat.
Masz duże żebra.
No popatrz, no, walnij, albo nie walnij. A o czym ty mówisz?
O cycku!
Myślałam, że o tym.
Czekaj, gdzieś tu lalkę. Kaśka, zapal świeczkę.
Kopnij psa, który ma kot. Zawsze jak chcę, to się nie mogę normalnie śmiać.
Czym różni się walec angielski od wiedeńskiego?
Nie wiem.
Angielski jeździ lewą stroną.
A skąd wiecie, jak we Wiedniu jeżdżą? Teraz będzie nagrywanie. Ze sznura. Madafaka. Tak jak do Zielakowej.
Motherfucker, sugar podłota.
Pamiętasz, jak do Zielakowej madafaka?
Kania. No przeczytaj jakieś kawał.
Ej!
Żona mówi do męża, kochanie, jutro jest rocznica naszego ślubu. Jak ją uczcimy? Na to mąż odpowiada. Minutą ciszy. Siedzi sobie Kopciuszek i płacze, przychodzi wróżka. Czemu płaczesz, Kopciuszku? Bo nie mogę iść dzisiaj na bal. A dlaczego nie możesz iść dzisiaj na bal? Bo bal jest jutro.
<laughs>